Witam Was serdecznie. Dzisiaj akurat jestem w terenie, ale mogę sobie pozwolić na to, ponieważ ostatnio przyjęliśmy, że zmieniamy formę. Biała, biała tablica, dużo tekstu i, i tłumaczenie moje. Tak to teraz będzie wyglądać, dlatego też mogę sobie pozwolić na nakręcenie takiego filmiku. Postaram się, że takie filmy będą wskakiwać częściej. Dzisiaj Wam pokażę, co powinno się robić, gdy nam zgubi się słowo w głowie. Czyli na przykład mówimy, mówimy i nagle brakuje nam słowa. Nie wiemy, jak jest na przykład, nie wiem, szklanka, nie wiemy, jak jest, nie wiem, stół, komputer, no akurat proste, ale są słowa, które na przykład gubimy, techniczne powiedzmy. Co w takim momencie zrobić? Właściwie to mamy dwa sposoby. Albo pierwszy sposób, który być może jest już znany, to jest zastąpienie go polskim słowem. Jeżeli rozmawiamy sobie z kimś, jest to Polak czy Polka, ktoś nas uczy języka angielskiego, wiadomo, możemy sobie zastąpić, czyli mówimy, mówimy i nagle drzwi, tak? I przechodzę przez drzwi, czyli I'm going through i na przykład mówię drzwi, ok? To jest jakby jasne, to każdy też robi. Um, ale powiedzmy, że chcemy, bo o co chodzi w języku angielskim? Jeżeli my zaczynamy produkować język angielski, czyli zaczynamy mówić, no to nie powinniśmy uciekać do tych drzwi, prawda? No bo od razu nam się komplikuje język polski i zaczyna nam się mieszać. To, co powinniśmy zrobić, to użyć zdań, które będą nam tłumaczyć to słowo, które mamy na myśli. Um, bardzo często na przykład można sobie potraktować to jako I mean, tak? Czyli I mean mam na myśli. No i powiedzmy tutaj właśnie, dzisiaj miałem zajęcie z taką jedną sympatyczną kobietą, Magdą. Tam trafiliśmy właśnie na takie słowo jak wystawienie recepty. No i na przykład tutaj Magda powiedzmy nie, mia, miała problem z tym, co zrobiłem, co zrobiliśmy wspólnie. Przede wszystkim to, że jeżeli nam brakuje słowa, powinniśmy zacząć właśnie od tej jakby klasycznej zasady, o której mówię bardzo często, gęsto, podmiot, orzeczenie, reszta. To jest zasada, czyli wiadomo, zaczynamy od podmiotu, ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni, one, czyli mówię o tym. Później dokładamy czasownik, a później resztę zdania, czyli ja jadę gdzieś, czy coś takiego. I go, I am going i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego, yy, właściwie nie oprócz tego, właściwie to jest wszystko. W ten sposób jesteśmy w stanie stworzyć yy, dane zdanie, które będzie nam określać tę daną rzecz. I teraz w jaki sposób to tłumaczymy? Na pewno w sposób prosty. Wyobrażamy sobie, że tłumaczymy na przykład, nie wiem, sześcioletniemu dziecku, siedem lat, sześć siedem lat, nie wiem, Tłumaczymy to w taki sposób prosty, żeby ta osoba zrozumiała. No więc przykładowo, wystawienie recepty, jak przetłumaczyć? No nie mówimy, że i tam poszłam po receptę, czy coś takiego, czy dostałam receptę od doktora i tak dalej, tylko mówimy przykładowo coś takiego. Właśnie takie zdanie też stworzyłem podczas naszych zajęć, czyli powiedziałem: you go to doctor, doctor gives you paper, powiedzmy, czy tam a paper, with a name of medication. You go to pharmacy and pharmacist, lady, boy, man, gives you medication, tak? Czyli mamy, idziesz do doktora, doktor daje ci papier z nazwą e, tego leku, idziesz do apteki i czy tam e, pani z apteki, czy farmaceutka daje ci leki, prawda? Bazując na tej, na tej recepcie. No i w ten sposób, właśnie w ten sposób mamy sobie tłumaczyć <clears throat> e, każde słowo, które zgubimy, czyli żeby zachować to tempo mówienia, the continuity, czyli żeby cały czas gadać po angielsku właśnie w ten sposób. Czyli nie boimy się tego, że na przykład, nie wiem, brakło mi tam pasty do zębów, powiedzmy, akurat tutaj leży. No i na przykład jak wyjaśnić taką pastę do zębów? No więc możemy to wyjaśnić, no, no nie wiem, na przykład, że, yy, że co, pod koniec dnia, czyli at the end of the day, na przykład I brush my teeth, czyli brakuje nam słowa brush my teeth. No to na przykład możemy użyć I use this item, tak, czyli tę rzecz, powiedzmy, tak jak tutaj, I use this item, czy that thing, czyli tę rzecz, ok. Takie dwa słowa myślę, że warto sobie zapamiętać, czyli thing i item, czyli to jest rzecz. <clears throat> No i wiadomo, mówimy, że używamy tej rzeczy pod koniec dnia, kiedy na przykład już idziemy spać, czy coś takiego. Prostymi słowami zachowujemy cały czas angielski. W tym momencie fajnie sobie zastosować właśnie I mean, czyli mam na myśli. Jeżeli e, osoba będzie bystra, mówię już tu o nauczycielu, powiedzmy, e, waszym, no to wtedy na przykład oh, so you mean, you mean prescription, tak? I my dalej gadamy po angielsku, więc nie blokujemy się, ta rozmowa jest ciągle po angielsku. Więc y, takie zastąpienie słów, na przykład nie door, e, powiedzmy brakło nam i mówimy drzwi, no to będzie nam się mieszać ten, ten język. I zachęcam do tego, żeby właśnie trzymać się tej, tej rozmowy, gadać cały czas po angielsku. To jest pierwsza możliwość. No i mamy również drugą możliwość. Druga możliwość jest taka, że żeby tego się nauczyć, stosujemy zasadę definicji. Czyli ja sobie wymyśliłem taki sposób, że Bardzo fajnie ćwiczymy coś takiego na podstawie słów, czyli przykładowo mamy telefon i też jakby możemy w ten sposób tłumaczyć jakby temu sześciolatkowi prostymi słowami, do czego służy telefon. No więc też możemy powiedzieć, że bierzemy tę rzecz, tak, przyciągamy ją gdzieś tam do ucha, brakuje nam ucha, zostawiamy, nie, nie szukamy na siłę. Jeżeli nie znamy słów, nie szukamy ich na siłę. No chyba że, chyba że chcemy od razu wiedzieć, jak jest, albo skupiamy się na technicznych wyrażeniach, no to wiadomo, że w tym momencie nauczyciel przejmuje kontrolę i, i pomaga, absolutnie. No ale wtedy przygotowujemy słownictwo. Ale jeżeli chcemy rozmawiać i tak dalej, to zawsze można w ten sposób wytłumaczyć. E, powiem prawdę, jeżeli byśmy byli gdzieś, nie wiem, za granicą czy coś takiego, no niezbyt fajne by to było, jakby ktoś miał wysłuchiwać, no wiesz, idzie pan do doktora i coś tam i chodzi mi o tą pre- prescription, tak? No to warto już się przygotować gdzieś tam za granicą, ale jeżeli uczymy się angielskiego normalnie, gdzieś tam mamy swojego nauczyciela i skupiamy się na tej nauce, no to, no to właśnie możemy coś takiego zastosować, żeby zmniejszyć ból. Druga możliwość jest taka właśnie, o której mówię, czyli ta definicja. Czyli albo mówimy właśnie w ten, w ten prosty sposób, czyli you go to doctor, doctor gives you paper i tak dalej, ale nie zapominamy też o tym, i to jest też fajna nauka, że na przykład taki telefon będziemy kategoryzować, czyli wszystkie te rzeczowniki, które przykładowo mamy tutaj, mamy miliony rzeczowników, bardzo fajnie y, nauczyć się angielskiego też właśnie od kategoryzowania, czyli telefon to jest device, czyli jest to urządzenie. Toothbrush, czyli ta pasta do zębów, pfu, no tak, pasta, nie, przepraszam, to nie jest pasta do zębów, tylko to jest przecież szczoteczka do zębów, no więc to też jest device, no jest to urządzenie, może to być rzecz, item, tak jak wcześniej, no albo thing, no jakaś tam rzecz powiedzmy, application. No to co to jest aplikacja? No aplikacja to jest właściwie aplikacja, no może to być jakiś system e, informatyczny, nie wiem jak to tam nazwać. <clears throat> E, door jako drzwi, no to może być part of furniture na przykład, tak? Czyli mamy e, powiedzmy jakaś część e, e, mebli, ok? E, table, dokładnie to samo, jacket, no to na przykład e, to może być wear, tak? Czyli może być part of wearing na przykład, czyli część jakiegoś noszenia, wear e, też może być, czyli w e r. I w ten sposób właśnie nawiązujemy do tej, do tej definicji, czyli uczymy się jakby z definicji i to też jest całkiem, całkiem okej. Ale najbardziej zachęcam właśnie do tego, żeby w ten sposób mówić, czyli nie zastępować polskimi słowami, tylko mówić sobie prostymi słowami, tak jakbyśmy tłumaczyli młodej osobie. E, takich rzeczowników jest mnóstwo i myślę, że jest to bardzo fajna praktyka, żeby przeskoczyć na następny poziom. Dzisiaj tyle. Dzięki. To wszystko. Trzymajcie się.